Cześć Wam, witajcie w kolejnym vlogmasie.
No.
Jest 14 grudnia, a tutaj Nikodem robi swoje popisy na bieżni.
No, dawaj rączkę. Uwaga!
Byliśmy akurat w tym dniu u mamy Marcina
No, dawaj rączkę.
i tam zajmowałam się Nikonkiem.
No. Szybko, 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 szybko. O nie.
A później robiłam makijaż dla Marcina mamy. Wydaje mi się, że wyszedł super. Moja <laughs> klientka była bardzo zadowolona i był to makijaż w takich zielonych odcieniach. Nikodem jedzie już na rowerku. Zmienił pojazd. Cześć Wam, witajcie w kolejnym dniu tego vlogmasa. Jest dzisiaj 14 grudnia. Ja Wam chciałam pokazać, jaki piękny kwiatek wczoraj dostaliśmy od mamy Marcina. Tak wygląda. I uważam, że świetnie to pasuje. Nie mieliśmy wcześniej żadnej ozdoby świątecznej tutaj w sypialni, więc teraz jest właśnie gwiazda betlejemska. Ona jest taka ośnieżona i obrokacona. Mi się wydaje, że to będzie w ogóle vlogmas z 3 dni. Minimum 2, ale myślę, że pewnie nawet i 3, bo nic po prostu jakoś w ciągu dnia się ciekawego nie dzieje wartego nagrywania. Więc tak wiecie, później może wyjdziemy na basen albo coś. To może tak, może jutro coś <laughs> ciekawego będzie. Nie wiem, ale szczerze mówiąc troszkę mi się nie chce. No i też tak za dużo się nie dzieje, więc nie ma co pokazywać. Mam teraz 2 godziny angielskiego. W sumie dzień mi zleciał na montowaniu. Teraz Nikodem jest na drzemce, ja będę miała teraz właśnie 2 godziny i skończę jakoś 18:30, czyli w sumie nic ciekawego przez cały dzień się nie działo. Wstawiłam pałki z kurczaka na obiad i możliwe, że jeszcze gdzieś się nam uda, może na basen, może coś, wypadałoby wyjść wieczorem. No ale tak to właśnie cała niedziela nam tak po prostu zleciała na siedzeniu w domu w sumie.
Więc dzisiaj naprawdę nie było co nagrywać, więc na pewno to będzie z 3 dni vlogmas, żeby chociaż jakiś akcent świąteczny jutro się pojawił, może cośkolwiek. Mogę Wam pokazać świąteczną choinkę. <laughs> Nie no. <laughs> Tak więc masakra. A wcześniej powiedziałam, że jest 14 grudnia, a dzisiaj jest 15. 15 grudnia. Dobra, lecę na angielski. Godzina 18:30. Ja dopiero skończyłam angielski. Teraz sobie zadzwonię do siostry i mamy i nie wiem, czy wyjdziemy jeszcze na jakiś basen albo coś. No mówię, ten ostatni vlogmas jest taki po prostu mało świąteczny, w sumie się nic ciekawego nie dzieje. Tak, więc pokażę Wam no, przynajmniej lekcję angielskiego miałam świąteczną. 20 minut wcześniej, znaczy później zaczęłyśmy, bo się nie wyrobiłam. No, ale ogólnie godzinę 40 angielskiego. I dzisiaj były same świąteczne tematy, także przynajmniej to było świąteczne. No. No, takie wiecie, słówka związane ze świętami, z Bożym Narodzeniem. Jakie... Idziemy na spacer. Plac zabaw nocą. Kiedy masz atrakcję, Nikodem. Nocny plac zabaw.
Nocne buszowanie.
<laughs> Tak idzie o 22 spać, jest godzina 21. Bo nasz gagatek spał do 18:30 na drzemce. Tego trochę teraz go przyciągamy, żeby nam nie wstawał o 6, bo się człowiek wyspał na drzemce. Ale masz super plac zabaw, nie? Zero dzieci innych, Nikodem, cały twój. Tylko ty chodzisz na plac zabaw o 21. Ale przynajmniej śpi do 10. Bobas nie lubi jeść w krzesełku, przy stole. Widzicie, owsiankę je na łóżku. Ale przynajmniej teraz się nie nauczył, żeby aż tak nie ciapać. Wcześniej było gorzej. No. A tutaj jak coś na szyi, to jest szminka. Właśnie grzebał w moich kosmetykach. No. Ciekawa jestem, jak my to domyjemy, Nikodem. Mam nadzieję, że to nie ta zastygająca. No.
Jest godzina 17, więc robię obiad. Co prawda no Nikodem już zjadł ze dwa posiłki, teraz jest na drzemce jeszcze. A na obiad robię krokiety z mięsem i pieczarkami, trochę świątecznie, ale wiecie, jeszcze nie pościmy, napościmy się później, więc z mięsem robię i chyba dorzucę też kapustę kiszoną, albo nie wiem w sumie. Na pewno będę chciała wrzucić ser do środka żółty, bo ja lubię. Więc dlatego tak będą takie krokieciki. Może zrobię też wersję z kapustą. Zobaczymy, może jedno i drugie. No, w każdym razie zabieram się za to, jak ja nie lubię smażyć naleśników. Na szczęście Marcin mi pomoże. Panierować też nie lubię. <laughs> Ale chyba bardziej nie lubię panierować niż smażyć, więc jemu akurat nie przeszkadza, wiecie. Chłopak się no, wykwalifikował w panierowaniu kotletów schabowych i ryb. Marcin <laughs> bardzo lubi, więc wiecie. Brudną robotę zostawię jemu, a ja zaczynam ciasto, później farsz. No lecimy. Dobra, i ciasto już mam zrobione. Tutaj już jest gotowe na naleśniki, ma odstać 15 minut. Mąka 250, mleko, woda, sól. Coś jeszcze chyba tyle. Mleko, mąka, woda. A, 3 jajka. Tak, i to wszystko zblendowane. 15 minut czekamy. W międzyczasie pewnie będę już robić farsz. Tak mi się wydaje. Tak, no to sobie zrobię już farsz na spokojnie. Mam zmiksowane pieczarki, cebulę i dodałam teraz masło. Tak, tylko tyle w sumie. Pieczarki i cebula, no i masło. Już naleśniki Marcin będzie zaraz smażył, więc będzie szybciej. Tak jak tutaj jest, żeby mięso do waromy, bo ja już mam mięso mielone, więc ja tylko teraz przesmażę na patelni. Tu wiecie, jest w kawałkach 3 cm, więc no, ten krok pomijam. I przesmażę sobie mielone na patelni. Tutaj tylko te pieczarki z cebulą przesmażę. Więc mogę troszkę krócej. Jest gotowy. Pieczarki z mięsem, z pieczarkami, z cebulą. Naleśniki też już mam posmażone. Teraz będę nadziewać, że tak to powiem, tym farszem, a Marcin już sobie je zapanieruje i usmaży i będzie gotowe. Wyglądają już zwinięte krokiety, ten jeden mi pękł. Dwa są na dole z serem, reszta jest bez, bo Marcin nie lubi. No, zaraz Marcin będzie panierował, bo ja tego akurat robić nie lubię.
Co?
<laughs> Nie wiesz jeszcze o tym? W jajeczko, w bułeczkę i smażymy.
Muszę do łazienki.
<laughs> Dobra, krokiety już są gotowe, usmażone. Barszcz czerwony to jest taki z kartonu Krakus. Dodałam tylko majeranek, sól, pieprz. No i obiad gotowy. Się schował Nikodem? Tu jest! Gdzie się schował Nikodem? Tu jest! Tak, jak coś nie zwracajcie na te ciuchy do prania. Uwagi. Tak się schowałeś? Co ty tam masz? Co to jest? A, naklejka. Czekasz na tatę. A my tu mamy, no tak nieładnie, ale krokiety i barszczyk dla rodziców Marcina. Tak, w takiej niewyjściowej reklamówce, no ale żeby się ten barszcz nie wylał. I jedziemy teraz do Marcina rodziców. Mają podobno, no rodzina Marcina zostawiła tam podobno dla nas i dla Nikodema prezent. Więc też przy okazji odbierzemy. I przy okazji też damy te krokiety i barszczyk. I pewnie już będziemy wracać, no tak pewnie koło 21:30 do domu. Tak myślę, no bo pewnie będziemy wracać jakoś zaraz przed tym, jak Nikodem będzie szedł spać. Nie wiem, czy jeszcze będziemy go kąpać. Myślę, że tak, bo umazany był znowu kosmetykami. No. Tym razem ma bronzer na nogach, ale już nie zdążyliśmy go umyć. Więc pewnie będziemy go kąpać i kłaść spać, więc nie wiem, czy jeszcze będę coś po przyjeździe nagrywać. Może tam coś mniej więcej nagram, ale to raczej takie krótkie fragmenty. Więc no. Masz klocki? Stałe miejsce Nikodema do zabawy. No, ty już wiesz, gdzie iść.
Ui, ein Geschenk.
No. Dobra, teraz będzie łatwiej.
Ein schönes Geschenk mit Mickey Mouse. <laughs>
W takim małym papierku odrywa.
Oj.
Wow, Nikodem, co tam masz?
Oj.
Wow!
A.
<laughs> Coraz bliżej. Wow! Ten papier tylko. Dla niego to sama frajda to było papier, nie?
O!
Wow, super.
Wow!
Super.
O!
Coś to
O, my też!
A, <laughs> jeszcze ja dostałem w swoim imieniu, fajnie. Spersonalizowany telefon.
Tak, ale mnie jedynie smuci to, że Marcin wpierniczy oba.
Dobra, weź, bo Nikoś zaraz zobaczy, szybko.
Nikoś nie ma napisanego dla Nikodema, proszę bardzo.
Dobra, szybko trzeba to zabrać.
Masz czapeczkę. Patrz, Nikodem. My już wracamy do domku. Prawie 22. Zaraz idziemy spać. Nikodem u dziadków jeszcze zrobił bunt o lizaka, bo tam w tej paczce dostał lizaki. I jeden był niewystarczający, więc był bunt o lizaka. No a my teraz idziemy już usypiać Nikolka. Albo się odezwę później, a jak nie, to już żegnam się z wami teraz. Pa, pa, do następnego. Nikosiu, zrób papa. Papa? Super papa. Jedziemy do domu? Nikolku? No dobra.